45-tysięczne Alghero jest nazywane Małą Barceloną. Jeżeli przyjedziesz na Sardynię, na pewno wylądujesz w jednym z dwóch portów lotniczych. No chyba że przypłyniesz od strony Rzymu na przykład, albo Korsyki od strony francuskiej. A te dwa główne miasta to Cagliari, stolica, i właśnie to miasto, Alghero. Jeżeli przyjedziesz do Alghero, nie krzywduj sobie, dlatego że jest to jedno z najładniejszych miast tutaj. No wystarczy popatrzeć na stare miasto. A stąd przez zatokę do cudnych grot, ale o tym opowiem jutro. Patrząc z dalsza zwątpiłem, a cóże to? Bunkier czy współczesna ozdoba? Sądzę, że jedno i drugie. U góry po prostu rower. Jedną z największych atrakcji w okolicy Alghero jest wycieczka do Groty Neptuna. Jest to wycieczka minimum 2,5 godzinna, jeżeli chce się popłynąć łodzią. Na przykład tak jak tutaj to ogłaszają. Koszt od około 18 do 25 dolarów, znaczy euro, w zależności od tego, co wchodzi w taki program. Oferta wycieczek jest raczej duża i te najtańsze, jak widzisz, około 16. Stare miasto jest częściowo otoczone murami obronnymi. Spotka się baszty, wieże. W sumie jest co robić przez pół dnia. Mając trochę czasu, można zajrzeć do Muzeum Diecezjalnego.
Rejon z murami obronnymi jest tutaj najciekawszy. Zwłaszcza o tej godzinie, kiedy zachodnie słońce ładnie oświetla nie tylko takie balisty, wieże kościoła, mury, zabytkowe kamieniczki, z których najstarsze pochodzą z XV wieku, armaty. A tam dalej, jakby się popatrzyło, to i bunkier się znajdzie. Co by nie powiedzieć, plaże w tym rejonie pupy nie urywają. Uliczki takie jak te bardzo przypominają Barcelonę. Nic dziwnego, że nazwano miasto Alghero małą Barceloną. A historia faktycznie związana jest z Katalonią, gdyż w XV wieku przesiedlono tutaj część Katalończyków.
Schauen, die Welt ist sehr teuer. Ja.
Po drugiej stronie zatoki znajduje się klif. Wysoki klif, który kryje największą atrakcję tutejszego regionu. Jak Włosi to nazywają Grotto di Nettuno. Po prostu Grota Neptuna. Ale w dół trzeba zejść po 600 stopniach. I tak ciągle. Prawie dookoła skały. Aż na dół. Można tutaj także przypłynąć statkiem. Nie wiem jak tobie, widzu, ale mnie ta grota się podoba. Mimo że posiada tylko stalaktydy.